Cześć, witajcie na kanale CQB.PL. Dzisiaj odcinek specjalny, ponieważ w trakcie tego odcinka zostanie ogłoszony konkurs, dlatego zostańcie ze mną, proszę do końca. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się nożowi Demko Knives 20 AD20.5. Przejdziemy przez najważniejsze parametry, pokażę Wam go z każdej strony i powiem, do czego najlepiej się nadaje. A na końcu powiem zasady konkursu i zobaczycie, co będzie nagrodą. Podpowiem, że nagroda leży tutaj. Także zaczynajmy. Na początek krótki rzut oka na sam nóż, abyście wiedzieli, o czym będziemy mówić. Tak dzisiaj prezentuje się nasza piękność. Trzeba powiedzieć, że ten nóż bardzo fajnie wygląda, a jeszcze lepiej pracuje. Dobrze, przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość całkowita tego noża to około 19,4 cm, długość złożonego to 11,4 cm. Mamy tutaj rękojeść wykonaną z tytanu, blokadę Shark Lock. Widzicie tutaj taka wystająca płetewka rekina. Waga 125 gram, otwór na linkę. Mamy dwa klipsy mocujące dla prawo- i leworęcznych. Tutaj tylko widzicie w tym momencie jeden i nóż wyprodukowano w Tajwanie. Ostrze o długości około 8 cm, grubość ostrza 3,2 mm, profil głowni clip point, stal CPM 20CV, szlif płaski, ostrze gładkie i wykończenie bardzo fajny, przyjemny stonewash. Do czego najlepiej nadaje się ten nóż? Demko AD20.5 Titanium to idealny folder codziennego użytku. Świetnie sprawdzi się w EDC zarówno przy prostych pracach, jak i bardziej wymagających zajęciach. Zastosowano w nim bardzo wysokie klasy materiały, takie jak stal CPM 20CV, a także praktycznie niezniszczalna blokada Shark Lock. Andrew Demko słynie z tworzenia bardzo wytrzymałych blokad. Dlatego ten nóż sprawdzi się zarówno jako świetny kompan takiego EDC w terenie, jak i w miejskim EDC, a jego wygląd jest na tyle uniwersalny, że nie powstydzimy się go otworzyć nawet w bardziej takim eleganckim otoczeniu. Co wyróżnia AD20.5? Na pewno innowacyjna blokada Shark Lock autorstwa Andrew Demko. Jest to jedna z najwytrzymalszych blokad na rynku. Zapewnia ona bardzo duże bezpieczeństwo, wyjątkową wytrzymałość, a także łatwe otwieranie i zamykanie noża jedną ręką. Zobaczcie, można sobie Tą blokadę po prostu lekko przycisnąć i zarówno otwarcie noża, jak i jego zamknięcie jest bardzo proste. Ja tutaj nie mam za dużo miejsca, ale uwierzcie mi, że naprawdę wyrzucenie tego noża nie stanowi żadnego problemu. Wręcz można mieć odczucie, jakbyśmy pracowali z jakimś automatem. Nóż po prostu super pracuje. Mamy tutaj wysokiej klasy stal premium CPM 20CV i jest ona wysoce odporna na korozję, posiada wyjątkową twardość i bardzo długo utrzymuje ostrość. I ta stal spełnia oczekiwania bardzo wielu wymagających użytkowników. Mamy tutaj zastosowany wszechstronny profil clip point. Ten profil ostrza nie jest taki przerysowany, dlatego jest bardzo praktyczny i nada się świetnie przy codziennych pracach, jak i takich bardziej precyzyjnych zadaniach. I do noża dołączono dwa klipsy, zarówno dla osób prawo, jak i leworęcznych, więc nóż spokojnie można sobie otwierać zarówno prawą, jak i lewą ręką bez większych problemów. Mamy tutaj dwa sposoby otwierania. Możemy właśnie otwierać nóż sharklockiem albo kołkiem i nie we wszystkich nożach otwieranie kołkiem jest proste. Czasami wręcz praktycznie nie da się otworzyć noża kołkiem, jeśli zastosowane są inne metody otwierania, ale ten nóż otwiera się bez problemu kołkiem. Mamy tutaj też otwór, także puryści, tradycjonaliści mogą też otwierać sobie nóż po prostu przy pomocy otworu. Także mamy tutaj bardzo wiele metod otwierania i wszystkie te metody są praktyczne. Naprawdę bez różnicy, czy wybierzecie kołek, czy wybierzecie otwór, ten nóż po prostu się otwiera. Kolejną sprawą jest tutaj zastosowany jimping, to karbowanie. Ono jest w idealnym miejscu, przez co tym nożem bardzo pewnie się operuje i ma się wrażenie, że ma się pełną kontrolę nad tym ostrzem. Porównajmy sobie teraz ten nożyk. Odsuniemy sobie troszeczkę tutaj to magiczne pudełeczko. Wiem, że pewnie już nie możecie się doczekać, żeby zobaczyć, co tutaj jest. Porównamy sobie ten nożyk, żebyście mieli jakiś ogląd. Dorzucimy tutaj Zero Tolerance 0044. Dorzucimy tutaj Zero Tolerance 0562 Ti i dorzucimy tutaj też bardzo ciekawą propozycję od Kizera. Kizer Militaw, który jest bardzo popularnym nożem i naprawdę świetnie tutaj pasuje do tego porównania. Mamy tutaj noże w różnych budżetach i na końcu, pewnie Was nie zdziwi, bo i kolorystycznie będzie w miarę pasował, mamy tutaj Sebenzę od Chrisa Reeve i tak te noże się tutaj prezentują. Jak widzicie, każdy z tych noży jest wizualnie bardzo ciekawy, w podobnym stylu i ja nie powstydziłbym się zabrać ze sobą żadnego z tych noży. W zasadzie w każde warunki.
Tak te noże się nam tutaj prezentują. Możecie sobie obejrzeć. Sepka jest troszeczkę dłuższa, bo to pełnowymiarowa Sebenza, ale bardzo ciekawe też takie niskobudżetowe rozwiązanie, tańsze po prostu niż te noże, ale wcale nie gorsze, to ten Kizer i bardzo tego Kizera polecam Wam, żebyście sobie zobaczyli. Stal S35 VN, ten nożyk jest naprawdę rewelacyjny. Będzie też recenzja na kanale, bo ten nóż jest wart omówienia, ale wróćmy dzisiaj też do świetnego naszego głównego bohatera, mianowicie do Demko AD20,5 Titanium, który jest oczywiście no, jeszcze dużo pancerniejszy niż wspomniany tutaj Kizer i on ma wielu swoich zwolenników, ten właśnie Demko. Spróbujmy sobie podsumować naszego AD20,5 Titanium. Więc podsumowując, Demko AD20.5 Titanium to najwyższej klasy folder EDC, który łączy w sobie nowoczesność, innowacyjną blokadę Shark Lock i pewność użytkowania właśnie dzięki tej blokadzie. Zastosowano tutaj luksusowe materiały takie jak tytanowa rękojeść, stal CPM 20CV, a także sama konstrukcja w sobie jest bardzo praktyczna i bardzo pewna, dlatego ten nóż jest z pewnością takim prestiżowym elementem każdej kolekcji. Jest też hołdem w kierunku konstruktora, który przyczynił się jak mało kto do rozwoju naszego hobby. Andrew naprawdę jest pasjonatem i jest przede wszystkim profesjonalistą w tym, co robi. Nie jest to taki typowy knife maker, który robi produkty tylko żeby fajnie wyglądały, ale te produkty mają też po prostu działać i być niezniszczalne. I jeśli szukacie wyjątkowego foldera do codziennych zadań i zależy Wam na trwałości, ergonomii, a także eleganckim designie, myślę, że AD2005 jest wyborem na pewno wartym rozważenia. Zresztą widzieliście, w jakim doborowym towarzystwie go Wam zestawiłem, bo myślę, że on znajduje w tym towarzystwie spokojnie właśnie takie miejsce. Dobrze, przejdziemy teraz do części, na którą z wielu z Was pewnie czekało. Przejdziemy do konkursu. Słuchajcie, konkurs nazywać się będzie Droga do 500 subskrybentów i do wygrania będzie ten oto nóż. Już go Wam tutaj otwieram. Słuchajcie, jest to o tyle dość taka egzotyczna nagroda, ponieważ my tego noża nie mamy nawet w ofercie. Postanowiliśmy poświęcić go jako nagrodę w konkursie, dlatego jest dość unikalny w naszej ofercie. Jest to AD20.5 w takim bardzo pięknym oto wydaniu blue.
Z takim oto profilem głowni. Myślę, że ten nóż jest po prostu piękny. Zobaczcie sobie, jest oczywiście pełen zestaw, też jest klips w środku, drugi dla osoby leworęcznej, więc spokojnie, bez obaw. I takie pudełeczko również dostaniecie razem z tym nożem. Jest to nagroda warta prawie 1200 zł, także będzie o co powalczyć. I teraz zasady konkursu. Jak sama nazwa konkursu wskazuje, czekamy na naszych 500 subskrybentów, aby ktoś mógł wygrać ten nożyk. I zasady są bardzo proste. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem naszego kanału, koniecznie musisz go zasubskrybować, jeżeli chcesz wygrać ten nóż. Następnie napisz na swoich social media post reklamujący CQB.PL. Może to być platforma Instagram, TikTok, możecie nagrać filmik na YouTubie albo wrzucić post na waszego Facebooka. Bardzo ważne jest to, aby post ten był widoczny publicznie i koniecznie podlinkujcie do sklepu CQB.PL. I następnie pod tym filmem zamieszczacie komentarz, dlaczego to właśnie Wy powinniście wygrać ten nóż Demko. Pamiętajcie o kolejności. Cały regulamin dotyczący konkursu znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli nie zrozumiecie tego, co mówię, jeśli nie zrozumiecie zasad, które opisane są w konkursie, to po prostu Wasza strata, nóż nie jest dla Was. Musicie wykonać czynności następująco. Po pierwsze, subskrybujecie kanał CQB.PL na YouTube, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Po drugie, na swoich social media wrzucacie post reklamujący sklep CQB.PL. Musi znaleźć się tam link, w którym linkujecie bezpośrednio do strony cqb.pl. Może to być post na Instagram, TikTok, YouTube lub Facebook. Bez różnicy na której z tych platform. Jeżeli na przykład na YouTubie umieszczacie, to nie może to być gdzieś jakiś tekst pod filmem, musi to być osobny filmik, czyli albo możecie nagrać krótki filmik, na przykład na YouTubie, dlaczego polecacie sklep CQB.PL, albo wrzucacie post na jeden z waszych social media, indywidualny post reklamujący sklep CQB.PL. I po trzecie, pod tym filmem wrzucacie komentarz, dlaczego to właśnie wy powinniście wygrać ten nóż. I ten komentarz jest bardzo ważny, ponieważ postarajcie się jak najbardziej kreatywnie opisać, dlaczego to właśnie wy powinniście wygrać ten nóż. W momencie, gdy osiągniemy 500 subskrybentów, przeczytamy wszystkie komentarze pod tym filmem i wybierzemy ten, który w naszej ocenie będzie najbardziej kreatywny i tej osobie podpiszemy się pod tym komentarzem.
że wygrała nóż. Macie 7 dni na to, żeby po otrzymaniu tej wiadomości napisać do nas maila na mail info@cqb.pl, że to właśnie Wy wygraliście ten nóż. I dodatkowo pod naszym komentarzem napiszcie, że wysłaliście maila, o której godzinie, a także dwa ostatnie znaki waszego maila. Czyli jeśli na przykład macie mail Kowalski, to KI piszecie, że było wysłane z maila KI, czyli dwa ostatnie znaki tego maila przed znakiem małpa i że wysłaliście maila o godzinie na przykład 13:37. My wtedy będziemy wiedzieli, że to właśnie Wy napisaliście tego maila i tak skontaktujemy się i tak prześlemy Waszą nagrodę. W konkursie mogą brać udział tylko osoby zamieszkałe na terytorium Polski i nóż będzie wysłany tylko i wyłącznie do Polski pod jeden wskazany adres za darmo przez nas. Szczegółowe zasady konkursu znajdziecie w opisie, jeśli coś byłoby tutaj niezrozumiane. Słuchajcie, myślę, że chyba to już wszystko. Na pewno warto wziąć udział w konkursie. Mamy bardzo mało teraz subskrybentów, więc Wasze szanse są bardzo duże. Jeśli gdzieś natkniemy się na Wasz post na social media, myślę, że zawsze jest to jakiś dodatkowy tutaj mały punkcik przy ocenie też Waszej kreatywności w pisaniu tutaj komentarza. Dlaczego to właśnie Wy powinniście dostać ten nóż. Pamiętajcie, że komentarz czytamy tylko i wyłącznie pod tym filmem, także tylko pod tym filmem będziemy tutaj weryfikować. Czyli pamiętajcie, najpierw subskrybujecie kanał CQB.PL, potem bardzo ważna jest kolejność wykonywania działań. Potem piszecie post reklamujący sklep CQB.PL na jednym z Waszych social media. Pamiętajcie, że musi znaleźć się tam link do sklepu CQB.PL bezpośrednio do strony głównej sklepu CQB.PL. I po trzecie piszecie tutaj komentarz dopiero po tym, jak wrzuciliście ten post na social media, dlaczego to właśnie Wy powinniście wygrać ten oto nóż. W momencie, kiedy osiągniemy 500 fanów, maksymalnie do 4 tygodni po tym okresie, wśród wszystkich osób, które napiszą komentarze, wybierzemy jedną, którą uważamy będziemy, że jest najbardziej kreatywna, żeby ten oto nóż wygrać. Także mamy nadzieję, że ten biały kruk, ponieważ niedostępny w naszej ofercie, ale bardzo, bardzo fajny, będzie jeszcze dodatkową motywacją dla Was. Zaproście też znajomych, im szybciej osiągniemy pułap 500 fanów, tym w zasadzie lepiej i tym szybciej ten nóż może znaleźć się wśród jednego z Was. Myślę, że to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pamiętajcie o subskrypcji i jak zawsze trzymajcie się ostro.